Jak używać Swirski Ulti-Mite w uprawie papryki? Przed użyciem przechowuj produkt maksymalnie 2 dni w temperaturze do 20 stopni. Produkty przeznaczone do aplikacji zabieraj ze sobą na plantację partiami, by uniknąć ich nagrzewania się. Produkt Swirski Ulti-Mite występuje w trzech wersjach. Karton po 20, 100 i 500 saszetek zawierających drapieżne roztocza Neoseiulus californicus. Każda saszetka zawiera 250 drapieżnych roztoczy i rozkruszków drobnych zmieszanych z materiałem nośnym. Produkt zwalcza wciornastka i mączlika w uprawie papryki. Swirski żywi się także nektarem, spadzią, pyłkiem czy drożdżami znajdującymi się na liściach i innych częściach roślin. Obecność innego pokarmu niż szkodniki pozwala im na przeżycie na roślinie mimo braku pokarmu podstawowego, jakim są szkodniki. Jako efekt uboczny może odżywiać się także przędziorkami. Kartony z produktem otwieraj bardzo ostrożnie, tak by nie uszkodzić zawartości. Odklej taśmę zabezpieczającą. Saszetki wyjmij ostrożnie z kartonu, chwytając za kartonowy pasek. Nie aplikuj produktów w wysokich temperaturach oraz w południe. Nie rozrywaj saszetki. Jest ona przystosowana do działania. Można przesypać saszetki do koszyczka i zawiesić go w pasie. Chroń przed promieniowaniem słonecznym. Saszetki są odporne na przesuszenie i mają zwiększoną odporność na wilgoć. Wieszaj w miejscach łączenia liści, w połowie wysokości rośliny. Saszetki można wieszać również na drutach i linkach podtrzymujących. Jednak powinny one mieć bezpośredni kontakt z rośliną. Saszetki wieszaj co 8-12 roślin. Saszetki powinny być zawieszone 3 do 4 tygodni. Saszetki są biodegradowalne w wilgotnej glebie. W przypadku upraw w tunelach ich degradacja może trwać więcej niż jedną zimę. Saszetki zapewniają prewencyjną kontrolę. W zależności od sytuacji niezbędne może być aplikowanie dodatkowych produktów, by zapewnić pełną ochronę plantacji. Zawsze wskazana jest szczegółowa lustracja i kontrola plantacji. Produkt jest bardzo wrażliwy na środki chemiczne. Zachowaj maksymalny okres prewencji wymagany przez aplikację Koppert skutki uboczne. Produkt można kupić w sklepie internetowym www.plshop.koppert.com oraz u dystrybutorów. Więcej informacji na naszej stronie internetowej www.koppert.pl.